Okej, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ciepło i serdecznie. Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj sobie nagrywamy razem na żywo podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to będę mówić o tym, już tutaj Wam jeszcze raz napiszę, czyli czy warto jest kolejny raz próbować odchudzania, treningów, diety, zmiany na lepsze. Dobra, więc o tym za moment już będę opowiadać. Dajcie mi tylko proszę znać w komentarzu, najlepiej tutaj na TikToku, czy dobrze mnie widać, bo to zacięło się po prostu w pewnym momencie i ja totalnie nic nie widzę, więc dajcie znać, a będę bardzo wdzięczna. Dobra, więc moja piękna załogo, jeżeli chodzi właśnie o to pytanie, jakby o tą rzecz, to zaraz Wam opowiem. Natomiast jestem już dzisiaj na dniu 40, bodajże trzecim, 75 Hard i jest to dla mnie mega wyzwanie, bardzo się z niego cieszę, jest to dla mnie trudne wyzwanie, ale cieszę się jeszcze bardziej z uwagi na to, że widzę, że bardzo mocno to wpływa na mnie i bardzo dobrze to zmienia mnie, mój charakter i też to, jaka jestem konsekwentna. Więc nawet w weekend, w momencie, gdy w jeden dzień spałam 3 godziny, później trochę w ciągu dnia starałam się odespać, natomiast w niedzielę spałam 10 godzin, więc ja dawno tak długo nie spałam, natomiast oczywiście, że treningi zostały zrobione, wszystko jakby wypita woda, zjedzone jedzenie, wszystko co miało być jest zrobione, więc 75 Hard pędzimy sobie razem do przodu. I tak, moja piękna załogo. Dajcie mi proszę znać w komentarzu tylko, czy wszystko dobrze widać i słychać, jeżeli chodzi o TikTok, Facebook, Instagram, będę bardzo wdzięczna. I już będę przechodzić, dobra, tutaj widzę, że działa i już będę przechodzić, moi drodzy, do tematu tego głównego, czyli już będę mówić o tym, co zrobić i czy warto jest po raz kolejny próbować, po raz kolejny stawiać się, po raz kolejny robić coś, co faktycznie pomoże Ci w tym, żeby się odchudzić, żeby być szczupłą, silną, pewną siebie, żeby ruszyć w temacie treningów, żeby zrobić właśnie to, co sobie obiecałaś. I tak, dobra, więc już wszystko widzę, że działa, ok. Dobra, więc jeżeli chodzi właśnie o takie rzeczy, to ja tutaj byłam mistrzynią. Ja też często rozmawiam z moimi podopiecznymi, więc warto jest sobie posłuchać i zobaczyć, czy faktycznie u Ciebie też coś takiego występuje. Ja pamiętam, że ja wcześniej, jeszcze zanim nie zabrałam się za siebie, to miałam bardzo często takie plany, że ja zacznę od poniedziałku, że ja od poniedziałku zacznę regularnie trenować, przejdę na dietę i wszystko będzie super. Że ja od poniedziałku po prostu wezmę się za siebie i to wszystko się zmieni. Niektórzy tak robią, że od pierwszego stycznia właśnie tak będę robić, nie? Ja od 1 stycznia będę robić po prostu tak i koniec, nie? Że będę po prostu mega wymiatać. I co się później dzieje? Zazwyczaj dzieje się tak, że sobie odpuszczamy, że przejadamy się, że imprezujemy, że staramy się nadrobić to wszystko przed właśnie tym konkretnym poniedziałkiem i przez to też mamy wielkie poczucie winy, czujemy się beznadziejnie i rano wstajemy w poniedziałek i po prostu mamy już dosyć, nie? Mówimy o tym też naszym bliskim, nie? Że ja zacznę, że ja od poniedziałku zacznę i przechodzimy na jakąś dietę, zaczynamy jakiś plan treningowy i właściwie startujemy, startujemy, próbujemy, próbujemy tak wiele razy, ale za każdym razem jest dosłownie 1, 2, 3 dni, zaczyna być trudno, trzeba po prostu włożyć dużo energii, tutaj bolą mięśnie, tutaj się tego nie chce zrobić i zaraz po prostu od razu się poddajemy. Mówimy, to nie jest dla mnie, ja nie będę tego robić, ja nie jestem wystarczająco dobra, ja nie jestem na tyle silna, ja sobie z tym nie poradzę, ja mam słabe geny, to jest za trudne, to nie jest do mnie dopasowane, ja chyba po prostu jeszcze nie jestem na tym etapie i to są wszystko, moi drodzy, ekstremalne wymówki. To są wszystko po prostu rzeczy, które można bezpośrednio po prostu spuścić w muszli, nie? Klozetowej, po prostu wziąć i to wywalić w cholerę z życia. I to jest tak, że my przyzwyczaiłyśmy się do tego, żeby sobie odpuszczać. Przyzwyczaiłyśmy się do tego, żeby po prostu inne rzeczy były ważniejsze, żeby biznesy innych ludzi, czyli to, że ktoś inny ma ochotę się z tobą spotkać, było ważniejsze od tego, że ty zrobisz swój trening, nie? Czy ty zamiast ktoś cię zaprosi na jakieś tam jedzenie i nieważne, że ty teraz masz jeść konkretno jakiś inny posiłek, to olejesz to, zjesz coś, co ktoś ci inny przygotuje. I tutaj warto jest sobie o tym pomyśleć, nie? Jak często my zamiast stawiać się i mówić sobie, okej, to jest naprawdę dla mnie dobre, ja mam, powiedzmy, mam 10 kilo do zrzucenia, zaczynam czuć się źle, lekarze mnie już zaczynają straszyć, mówią, żeby po prostu wreszcie wziąć i zacząć po prostu dbać o siebie, nie? A ja mam to dalej w nosie. Jeżeli widzisz, że tak to wygląda u ciebie, to warto jest po prostu dać sobie jeszcze jedną szansę. Tylko jeszcze zamiast tylko i wyłącznie dania sobie tej jednej szansy, to powiedzieć sobie, to jest moja nowa rzeczywistość, że ja to teraz zrobię. I ja tak robię z moimi podopiecznymi. Mam w Akademii Fit Bogini jest taki program, w którym dokładnie sobie ustalamy, jakie mamy cele, Jakie jest nasze dlaczego, jakie są nasze schematy właśnie postępowania, jakie są nasze zasoby. Wszystko ładnie to sobie układamy w głowie, ale właśnie dlatego, żeby się tym razem nie poddać, żeby tym razem nie powiedzieć, że to nie było dla mnie, nie byłam gotowa, że nie jestem odpowiednio dobra, nie mam odpowiedniej siły, czy innego rodzaju wymówki. Wywalamy to w cholerę, te wszystkie wymówki i stawiamy się. I tak bardzo jak ja teraz w trakcie 75 Hard zobaczyłam, że ja wiele razy się poddawałam, ja tak wiele razy się poddawałam, że mam już tego dosyć, że już nie chcę kolejny raz sobie odpuszczać, nie chcę kolejny raz po prostu robić jakichś innych, mniej ważnych rzeczy, bo ja chcę wreszcie po prostu postawić na siebie. I jestem w stanie, pomimo tego, że dużo pracuję, zrobić 2 treningi dziennie, jestem w stanie wypić te 4 litry wody dziennie i jestem w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo, nawet w momencie, gdy jestem niewyspana, gdy mi się nie chce, gdy można byłoby robić zupełnie inne rzeczy, gdy bolą mnie mięśnie i masę innych spraw, gdy tych wymówek jest mega dużo, nie? Ale warto jest sobie zawsze wtedy pomyśleć, jaki, ja tutaj też rozmawiam z moimi podopiecznymi, robimy sobie zawsze tak, że przed podjęciem takiej decyzji właśnie o tym, żeby na przykład ze mną współpracować, żeby podążać za dobrym planem dietetycznym, dobrym planem treningowym, to warto jest sobie zadać takie pytanie. Po pierwsze to jest to, dlaczego ja to chcę zrobić, nie? I po prostu myślimy, motywujemy się, szukamy tej naszej motywacji, inspiracji do tego. A druga rzecz, co się stanie za pół roku, jak ja tego nie zrobię. I w momencie, gdy ty masz tego świadomość, nie, że jeżeli za pół roku odpuścisz sobie, za pół roku nie będziesz dalej, nie będziesz dbać o siebie, dalej będziesz stawiała siebie na ostatnim miejscu zamiast na tym pierwszym, to zobaczysz, że za te pół roku możesz ważyć te kilka, kilkanaście kilo więcej. Możesz właśnie dużo takich negatywnych rzeczy sobie poukładać. I wtedy, gdy wiesz, po co ty to robisz, gdy wiesz, jakie będą konsekwencje, jak przestaniesz to robić i nie będziesz, jak się poddasz, bo tylko i wyłącznie wtedy się przegrywa, jak się człowiek poddaje, to wtedy od razu po prostu wiesz, że tak, to jest dobry moment, żeby zacząć. I masz świadomość tego, że nigdy nie ma idealnego momentu, że nie ma sensu czekać do zakończenia wakacji, nie ma sensu czekać do momentu, w którym no właśnie, ktoś przyjdzie i cię zbawi. Jeżeli na to czekasz, to ja jestem tą osobą i chcę cię teraz zbawić. No jejku, to są takie rzeczy, w których mamy często świadomość i mówimy sobie, że to jest czy nie jest mój moment, to jeszcze ja aż tak źle się nie czuję, aż tak źle nie wyglądam, aż tak wiele nie ważę i odkładamy to na później, odkładamy, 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 aż do momentu, w którym po prostu już stanie się coś złego, ktoś nam mega dogada, czy nasze ciało będzie po prostu w jakiejś fatalnej sytuacji, coś się stanie niefajnego i wtedy dopiero my postanawiamy coś zrobić. I fajnie jest, żeby nie czekać na ten moment. Fajnie jest, żeby sobie zrobić tą gotowość, czyli żeby popatrzeć się na siebie, pomyśleć, co jest dla ciebie ważne. Jeżeli ważne jest dla ciebie to, żeby być silną, szczupłą, pewną siebie i ważne jest, jesteś ty dla siebie ważna, to tak, to jest doskonały moment, żeby to zrobić. To nigdy nie ma lepszego momentu. Zawsze jest dobry moment, żeby o siebie zadbać. I tak jak właśnie z dziewczynami w Akademii Fit Bogini robimy krok po kroku, sukcesywnie, rozkładamy to na części pierwsze, robimy od podstawowych treningów po mocniejsze, sukcesywnie podążamy, <clears throat> przepraszam, za planem dietetycznym, wypijamy wodę, robimy te wszystkie nawyki krok po kroku, to nie ma dróg na skrót. To tak bardzo jakby się chciało wierzyć w to, że są jakieś magiczne suplementy, tak bardzo jakby się chciało wierzyć w to, że są jakieś magiczne plany treningowe, jedzenie, które nie ma kalorii, czy jakieś inne bajki, super detoksy, to nie jest, znaczy to takie rzeczy są, można to wydać kupę kasy, natomiast to i tak nie działa, bo jeżeli my nie działamy, jeżeli my tego nie wdrażamy w życie, to nic nie zadziała. Więc zamiast po prostu opierać się na jakichś takich rzeczach, w tym o naszym odchudzaniu, w naszym regularnych treningach, w naszym dbaniu o dietę, w naszej dobrej zmianie, zamiast na takie rzeczy, na takich rzeczach polegać, <clears throat> przepraszam, to warto jest polegać na sobie, na tym, że obiecujesz sobie, że to zrobisz i faktycznie to robisz. Obiecujesz sobie, mówisz, okej, dobra, Ania, masz rację, oglądam te twoje podcasty, widzę, że to naprawdę ma rację bytu i potrzebuję pomocy. I co wtedy robisz? Wysyłasz mi wiadomość, mówisz, Ania, jestem już gotowa, daj znać, co ja mogę zrobić, umówmy się na tą konsultację, przegadajmy sprawę, czy ta Akademia Fit Bogini jest dla mnie dobra, czy może indywidualnie będziemy współpracować, może masz jakiś inny pomysł. Daj znać, doradź mi, widać, że ty się na tym lepiej znasz niż ja. I z takiej perspektywy krok po kroku zaczynasz właśnie wchodzić właśnie w ten temat, zaczynasz odkrywać po prostu, że to jest możliwe, że ty właściwie tego chcesz, że ty chcesz po prostu być silna, szczupła i pewna siebie i potrzebujesz, żeby ci w tym pomóc, żeby cię tego ktoś nauczył, to to jest doskonały moment, żeby to zrobić, bo naprawdę nigdy nie będzie lepszego momentu. Tu nie ma sensu czekać na moment, w którym po prostu dostanie się jakiegoś kolejnego kopniaka od życia, który nam powie, okej, no to faktycznie, to już wypadałoby, to już wiecie. I to jest taka historia właśnie, Dla mnie taką historią właśnie była śmierć mojego ojca, gdy ja miałam 25 lat i ja wtedy zobaczyłam, że this shit is getting real, nie? Że to jest naprawdę, że ja nie mam nieograniczonej ilości czasu i nie mogę sobie odkładać wszystkiego na przyszłość, na jakiś taki magiczny dzień, który nigdy nie nadejdzie, bo nie ma takiego dnia, nie? I tutaj po prostu ja sobie powiedziałam, okej, rusz dupę i sukcesywnie, krok po kroku przeszłam na lepszą dietę, zaczęłam medytować, więcej się ruszać, uczyć się rzeczy takich związanych z rozwojem, ze zdrowiem i to wdrażać codziennie do życia. I jeżeli nie byłaby ten moment, jeżeli ja bym nie poczuła i nie zrozumiała, że ja naprawdę nie mam dobrych genów, nie? Że większość mojej rodziny jest otyła, że moi rodzice, dziadkowie już dawno nie żyją, a ja mam 37 lat, więc jakby nie jestem jakaś strasznie stara, to, <laughs> a właściwie czuję się młoda, to myślę, że ja po prostu dalej bym sobie to wszystko olewała. Ale taka perspektywa i to, że ja trochę jednak uciekam od tego, że ja nie chcę tak żyć, nie chcę tak skończyć, to mi daje bardzo mocną motywację. I jeżeli ktoś mnie pyta, czy warto jest kolejny raz próbować, że już po prostu opadają ci ręce i myślisz, że nie da się nic z tym zrobić, to ja ci powiem, że tak, tylko trzeba po prostu zakasać rękawy, trzeba sobie powiedzieć, okej, tyle razy próbowałam, nie udało mi się, ale to jest inaczej. Jestem teraz silniejsza, wiem, czego chcę, dam sobie radę. Wchodzę w tą Akademię Fit Bogini krok po kroku, sukcesywnie, będę silniejsza, będę się tego uczyć, dam sobie więcej czasu i teraz to osiągnę. Jeżeli tak zrobisz, z takim podejściem, to po prostu nie ma siły, że ci się nie uda. Będą gorsze dni, będą lepsze dni, ale ty to jesteś w stanie osiągnąć, jeżeli po prostu podejmiesz tą decyzję i zaczniesz. Więc tak, reasumując, czy warto jest kolejny raz próbować? Tak. Ślicznie dziękuję za dzisiaj. Jeżeli chcesz, żeby Ci indywidualnie doradzić, to wyślij mi wiadomość, najlepiej na Instagramie anna.sośnierz. Zapraszam. Będzie mi też niezwykle miło, jeżeli właśnie zaobserwujesz, skomentujesz i udostępnisz u siebie tego live'a. Jeżeli widzisz, że ma to jakąś wartość dla Ciebie, że moja praca Ci pomaga, bo po to też to robię, to będzie mi bardzo miło, jeżeli wyślesz tą transmisję do osoby Tobie bliskiej, która wiesz, że potrzebuje to usłyszeć. Tyle na dzisiaj. Widzimy się od poniedziałku do piątku na żywo o 12 na moich social media. Podcast jest później dostępny na wszystkich platformach podcastowych, Fitness dla zapracowanych kobiet oraz na moim YouTubie. Więc serdecznie dziękuję za dzisiaj. Dbajmy o siebie. Do zobaczenia i do dzieła, piękna załogo.